Cześć, przed wami dwudziesty piąty odcinek Let's Playa ze Słodkiego Flirtu. W szkole pojawiła się nowa nauczycielka. Lekcje zapowiadają się groźnie. Z kim będziesz wykonywać doświadczenia? Nie z kim, tylko na kim będziesz wykonywać doświadczenia. Wiecie na kim? Na Amber. Minęło wiele dni od czasu, gdy dyrektora zapowiedziała, że w szkole pojawi się nowa nauczycielka. Dzisiaj będziemy mieć z nią naszą pierwszą lekcję. Zastanawiam się, jak przebiegnie. Nawet się lekko stresuję. Przebiegnie przez korytarz w liceum Słodki Amoris. Muszę pójść do sali biologicznej. No dobra, chodźmy od razu. O, Roza, nie idziesz na lekcję? Domyślam się, że nie mam za bardzo wyboru, ale i tak niespecjalnie lubię przedmioty ścisłe. Ja też nie lubiłam, nie przejmuj się, Roza. <laughs> Nie sądzę, aby to mi pomogło zmienić zdanie na temat tego przedmiotu. No, w sumie masz rację. Ale w odwrotną stronę, no to już idzie. To możliwe, choć głupio byłoby się spóźnić na pierwszą lekcję. Razem z Rosalią weszłyśmy do klasy. Nalegała, aby zająć miejsce na końcu sali. Usiadłam koło niej. Wszyscy uczniowie w końcu pojawili się w klasie. No to weszłyśmy jako pierwsze, fajnie. Dyrektorka weszła do sali razem z inną panią, której nigdy wcześniej nie widziałam. Witajcie! Pozwólcie, że wam przedstawię nową nauczycielkę, panią Delaney? Nie wiem, czy mam to tak czytać, czy jakoś inaczej. No dobra, nieważne. Cieszę się, że mogę was poznać. Dużo słyszałam o waszej klasie. Myślisz, że to dobrze wróży? Nie wierzę we wróżby. Pani jakaś tam <laughs> ma nieskazitelną reputację. Z pewnością będzie wiedziała, jak wam przekazać swoją wiedzę. Chciałam przeczytać, przeszkadzać was. <laughs> Przeszkadzać swoją wiedzę. Ojeju. Zgadza się, właśnie po to tutaj jestem. Wow, zero porównania z panem Farazowskim. Wygląda na dużo bardziej pewną siebie. Teraz was już zostawiam. Miłego dnia. <laughs> Miłego. Gdy tylko dyrektorka zamknęła drzwi, w sali zapanowała grobowa cisza. No to zaczynamy dyskotekę! Natalia, dawaj swój popisowy numer, taniec ze szkieletem. <laughs>
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.
Wydaje mi się, że nowa nauczycielka naturalnie potrafi wzbudzić autorytet i uczniowie sami przestają się wiercić. Rzuciła czar na uczniów. Koniec z owsikami. Nawet Amber i jej koleżanki siedzą cicho.
Dobrze, wyjątkowo dzisiaj będziecie mogli zostać na miejscach, które sobie wybraliście. Musicie jednak wiedzieć, że praca w zespole to podstawa, aby dobrze wykonać naukowe doświadczenia. Dlatego następnym razem usiądziecie w dopełniających się parach. W parach? Z czajnika. Czemu macie takie zdumione miny? Jakiś problem? Potrzeba było kilku sekund, zanim ktoś zdecydował się odpowiedzieć na pytanie. Co to są dopełniające się pary? No jedna para z czajnika przechodzi do drugiej pary z czajnika i tak się tworzy jedna wielka para. Młodzieńcze, przespałeś lekcję polskiego? Armin zamarł. Chyba nie spodziewał się tak ciętej riposty. Nie przespał, tylko przegrał lekcję polskiego. No, tak bardziej by pasowało. <laughs> Proszę pani, nie mamy problemu z dosłownym sensem tego wyrażenia. Mogłaby nam pani raczej wytłumaczyć, na czym będzie bazować ta komplementarność? To bardzo proste. Napiszecie sprawdzian i to jeszcze dzisiaj. Mógłby być to jakiś test sprawdzający, takie coś w tym stylu, a nie sprawdzian, no dajcie spokój. Mam nadzieję, że żartuję. Cisza! Amber i jej koleżanki natychmiast się zamknęły. Można by powiedzieć, że nawet skuliły się na swoich krzesłach. Zimno wam, biedactwo? Będzie to test kompetencji naukowych i osobowości. No, teraz test. Dzięki niemu będę mogła ocenić waszą wiedzę oraz poznać wasz charakter. Pomoże mi to dobrać dla was najlepsze pary, w których szybciej będziecie robić postępy. Czy to jasne? Nie, ciemne. Jej metody są trochę dziwne. Wszyscy wyglądają na oszołomionych. Szarlotka podniosła rękę ze swojego ciasta. Tak, słucham? Czy to znaczy, że możemy się znaleźć w ławce z byle kim? Dopiero co wyjaśniła. Nie, nie z byle kim. Z osobą, z którą będzie wam się najlepiej pracowało. Tak, właśnie widzimy nowy wygląd Castiela. I co, jak wam się podoba? Albo i nie podoba, bo mi to drugie. Ale cóż, przynajmniej bardziej otworzył oczy, ma głębszy dekolt, pewnie będzie miał jeszcze większy brzuszek, bo mu miodek bardzo <laughs> smakuje. Lubi sobie żelować włosy i usta. No i jak dla mnie wygląda bardziej dziewczęco, <laughs> ale okej. To tylko moje zdanie. Nie będziemy mieli możliwości zmienić miejsc w ciągu roku? Nie będzie takiej potrzeby, chyba że wasze wyniki się pogorszą. Sama o tym zadecyduję. Ona naprawdę nie żartuje. Nagle odechciało mi się uczęszczać na tę lekcję. Brakuje tylko, abym wylądowała w ławce z Amber albo Klementyną. Zapomniałaś o Charlotce i Lee.
Teraz, gdy wszystko zostało już wyjaśnione, możemy zacząć sprawdzian. Oceny nie zostaną wpisane do dziennika. Chcę przede wszystkim poznać zakres waszej wiedzy. Okej, niech będzie. Rosalia spojrzała na mnie wytrzeszczonymi oczami, a ja poczułam, że zaczyna ściskać mnie w żołądku. Ten test nie wróży nic dobrego. To nie przejdzie. Nie zniosę tak stresujących lekcji, jeżeli będę musiała siedzieć z kimś, kogo nie lubię. Dziewczynki. Ups, mówi do nas. Cak? Nie sądzę, aby ostatnia ławka była dla was dobrym miejscem. Nie jesteście gotowe, aby usiąść tam następnym razem. Nerwowo przełknęłam slinę, gdy położyła na naszej ławce ostatnie sprawdziany. Pospieszcie się, to nie jest takie trudne. Przypominam wam, że mamy jeszcze całą lekcję do zrealizowania. Zaczęłam czytać pytania do dzieła. No, do dzieła! Jej! Wiecie, co wam powiem? Suśka nigdy nie skończy tej szkoły. Tak, co to jest jon? To nieudane doświadczenie chemiczne. Tak, brawo, brawo! Reszta uczniów będzie już na emeryturze, a Gondiola będzie dalej siedziała w ławce i się uczyła. Tak, która z cech najlepiej do ciebie pasuje? Powaga, oczywiście, że tak. Na ile oceniasz swoją motywację? Oczywiście, że więcej niż pięćdziesiąt procent. Twoje ulubione kolory to... wszystkie. Dobra, damy zimne. Będą dla mnie wzorem do naśladowania. O, tak, wysyłamy. W nieznane. Koniec czasu, odłóżcie długopisy. Natychmiast! Rozstrzeliła Iris swoim wzrokiem. Jak nauczyciel może rozstrzelić ucznia? Biedna, próbowała skończyć sprawdzian za wszelką cenę. Trudno, jeżeli nie skończyliście. Nie mamy całego dnia. Podajcie swoje kopie do przednich ławek. Nie tracąc czasu, pani Delaney zaczęła prowadzić lekcję. Ciężko było mi wszystko dokładnie zanotować. Podawała nam tyle informacji na minutę, że na koniec mój mózg był kompletnie przegrzany i nie sądzę, abym tylko ja się tak czuła. Wsadzimy do zamrażalnika i twój mózg wróci do naturalnego stanu. No to wychodzimy. Nie było dzwonka, ale spoko. Ten test to jakaś bzdura, to nie ma żadnego sensu. Tak, Gondiola powie A. Nie słuchałaś, Roza, nie słuchałaś. Cześć, Lyśku, co myślisz o nowej nauczycielce biologii? Chociaż tam były pytania dotyczące chemii. To dziwne. Hmm, jest dosyć stanowcza. Podobał ci się ten test? Uważam, że trochę przesadziła, zmuszając nas, abyśmy zagrali w jej grę. Wyprowadziło mnie to z równowagi. Armin się na pewno ucieszył.
Jestem pewna, że go oblałam. Oblałam go atramentem. Nie powinnaś podchodzić do tego tak negatywnie. Nie chodziło o to, aby zaliczyć ten test, tylko aby zanalizować nasz profil. No właśnie, Gondiola, jak słuchałaś? <laughs> Tak jak mi parę osób pisało, będę mówić Amber tym nienormalnym głosem. Myślałam, że was będzie denerwować, ale <laughs> jak was nie denerwuje, to dobrze. W sumie Amber jest denerwująca, więc można powiedzieć, że ma denerwujący głos, jakąś taką wadę wymowy, czy coś w tym stylu. Tym razem wpadłyśmy po uszy. Wpadły do uszu pani Delaney i stłukły bębenki. Serio, to nie do pomyślenia, ta nauczycielka jest zła i za szybko mówi. I ten pomysł z przesadzaniem uczniów, miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie. Z jednej doniczki do drugiej doniczki. Zmywaj się, Gondiola, zmywaj. Wszyscy rozmawiają o lekcji chemii, nikt nie pozostał obojętny. Było ostro. Ostro? Chyba raczej dziwnie, nigdy w życiu nie widziałem takiego sprawdzianu. Ja nie znalazłam u siebie żadnych zalet, a więc nic nie wpisałam. Gondiola, a ty co o tym myślisz? Duży wybór odpowiedzi. Wiem tylko, że nie mogę się doczekać, gdy zaczniemy robić eksperymenty. Będzie zabawnie, nie podobały mi się pytania osobiste. Byłam zaskoczona zachowaniem nauczycielki. Myślałam, że będzie bardziej wyluzowana. Mam tylko nadzieję, że będę siedzieć obok kogoś, kogo lubię. Wszystko naraz. <laughs> Dobra, weźmy A. Zgadzam się, nie sądzę, abym dobrze sobie z tym poradziła, ale przynajmniej będziemy robić coś nowego. W każdym razie wydaje mi się, że trzeba będzie ciężko pracować, aby zaliczyć ten przedmiot. Nauczycielka wygląda na wymagającą. Może przy odrobinie szczęścia później się trochę wyluzuje, wiecie, gdy pozna lepiej naszą szkołę. Hmm, zobaczymy. Nie podoba mi się ta nowa nauczycielka. No, trochę za stara dla ciebie, co? Raczej nie jesteś jedyny. Ten test to ostatnia rzecz, jakiej się spodziewałem. Co wybrałeś jako cecha, która najlepiej do ciebie pasuje? Delikatność. Zmarszczymy brwi. Co jest? Nic, tylko że nie uważam, aby to była twoja główna zaleta. A więc chcesz powiedzieć, że mam jeszcze inne? Nie, nie jeszcze. Jest, jeszcze inne zalety? Ech, ja, ech, tak. <laughs> To miłe. Nie powiedziałaś jakie. Denerwowanie Aleksego i Armina. W życiu nie widziałem czegoś takiego. Serio, nie jesteśmy w podstawówce. Ja też w życiu nie widziałam takiego <laughs> potwora jak ty. Dziewczęcego potwora. Mówisz o naszej ostatniej lekcji? Nie, o przedostatniej. Tak, ta nauczycielka ma staromodne metody. Niedługo będzie chciała, abyśmy ustawiali się parami w rzędzie i trzymali za rączki, zanim wejdziemy do sali. Już sobie wyobrażam, jak trzymasz Nataniela za rączkę. <laughs> <laughs> Weźmy C. Co tam? Zaczynam cię już trochę znać. Myślisz, że nie widzę, że znowu coś kombinujesz, żeby nas pogodzić? Spoko, żartowałam tylko, no co nie można? Odpuść sobie, nigdy nie będziemy kumplami. Zrozumiałam, nie musisz się denerwować. Zaparz sobie meliskę z miodkiem. Płatku. Mamroczę. Co jest? Jesteś zły? Można tak powiedzieć, nowa nauczycielka upokorzyła mnie przed całą klasą. To prawda, że zachowała się jak wiedźma, rzuciła na ciebie swój urok. Jej uwaga, że nie rozumiesz polskiego, była złośliwa i niesprawiedliwa. Nie, że nie rozumie, tylko czy przespał lekcję polskiego, a ja powiedziałam, że przegrał lekcję polskiego. No co? To miłe. To miłe, że przegrałeś lekcję polskiego. To fajnie, też się cieszę. Powiedz, Gondiola, że się boisz tej wiedźmy. Haha, nie rób takiej miny. To prawda, że wywarła na nas niezłą presję, ale myślę, że będzie sprawiedliwa. Zobaczymy. Ale co Peggy tutaj wyprawia? Pewnie chce przesłuchać piwnicę. No co? Wszystko w porządku? No jest porządek w piwnicy, jest. Co? Ech, tak, zastanawiałam się nad swoim kolejnym artykułem. Niekoniecznie. No już, nie mów mi, że nie masz dla nas żadnych pikantnych wiadomości, którymi nie chciałabyś się podzielić z innymi uczniami. Mam pełno informacji, nie w tym problem. Każdy z nas ma jakiś problem, ale to nie znaczy, że musimy się dołować w piwnicy. No, bo chcemy być jeszcze niżej, jeszcze, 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 aż wylecimy do Ameryki. No to o co chodzi? Ja zawiodłam, okej? Chodzi o ostatnią akcję z dyrektorką? Domyślam się, że to nie było przyjemne, ale to nie powód, aby się tak zamartwiać. Wsadziłam nos w sprawy, które dotyczyły jedynie Nathaniela i jego rodziny. Uczepiłam się ciebie, aby dowiedzieć się czegoś więcej. To, plus historia z Debrą, zaczęło się tego robić za dużo. To proste. Mam wrażenie, że nie wykonuję już poprawnie swojej pracy. Popełniłaś błędy, ale to się zdarza wszystkim. Uspokój się i udowodnij, że potrafisz nadrobić wyrządzone szkody. Muszę to wszystko przemyśleć. Okej, byle nie za długo. Przykro nam na ciebie patrzeć, ty jesteś w takim stanie. To miłe, że się martwicie, ale wszystko się ułoży. Miło, że się rozkładamy, wszystko się ułoży. Dobrze. <laughs> Dzień dobiegł końca. Tak szybko? Gondiola! Melania wygląda na zasapaną. Można by powiedzieć, że biegła. Nie, stała w miejscu i sobie sapała. Serio? Ciężko cię znaleźć, cały czas się przemieszczasz. Ech, sorry, coś się stało? Pani nauczycielka biologii o chemii poprosiła mnie, abym wam coś przekazała. Zapomniała nas uprzedzić. Uprzedzić o czym? Och, to nic takiego, potrzebujemy po prostu specjalnego stroju na następną lekcję.
Biały fartuch, okulary ochronne, tego typu rzeczy. Okej. Jak kucharze, Gondiola? Weźmiemy A. Haha, tak, to prawda. A idź. Oni nie muszą chcieć się pojawiać. <laughs> Powodzenia. Wyjść ze szkoły i do chaty. Nie mam żadnej pracy domowej, będę mogła trochę odpocząć. Wasza nowa nauczycielka nic wam nie zadała? Hmm. O, Gondiola, będę cię dzisiaj potrzebowała w kuchni. Yy, mamo, coś ci się przewidziało. My nie mamy kuchni! Tata kończy późno pracę i na pewno ucieszy się, jeżeli będzie na niego czekał obiad, gdy wróci do domu. Ech, moja mama i ja razem w kuchni będzie ciekawie, nie bez powodu to mój tata zazwyczaj zajmuje się gotowaniem. Ech, okej, co ugotujemy? Gotujemy u mnie w pokoju, jej! Wołowinę po burgundzku. Będzie wyśmienita. Tak, po co robić coś prostego, jeżeli można sobie skomplikować życie? Hmm. Co byś zrobiła? Pewnie jajecznicę na obiad. Mam wrażenie, że spędziłam cały wieczór na gotowaniu, a raczej na próbie gotowania. Kochana, proszę, podaj mi nóż. Trzymaj, uważaj, prawie się nim skaleczyłam. Gondiola trzyma nóż w swoim pokoju, a my gotujemy na łóżku Gondioli. Tak, bo gdzieżby indziej, na pewno nie przy biurku. Będziemy kroić dywan w plasterki. Tak jak myślałam, wspólne gotowanie okazało się prawdziwą katastrofą. Ale zapomniałaś pomieszać. Myślałam, że to ty miałaś to zrobić. Mięso było rozgotowane, a sos miał dziwny kolor. Niezbyt się najedliśmy, ale przynajmniej nieźle uśmialiśmy, a w szczególności mój tata. Zjadł za dużo tej wołowiny. Gdy następnego dnia wróciłam do szkoły, miałam nieprzyjemne wrażenie, że o czymś zapomniałam. Zapomniałaś zjeść dywanu. Czasami jestem strasznie rozkojarzona. Hm? Prawie zapomniałam przynieść pieniądze, a przecież wczoraj spędziłam całą godzinę, aby powiedzieć o tym innym. O kurczę, pieniądze! Kurczę mi ukradło pieniądze. Zapomniałaś? Przecież ci o tym mówiłam. Mam dziurawą pamięć. Karteczka została w mojej kieszeni i nawet jej nie przeczytałam i oczywiście nie pokazałam rodzicom. Ta historia z gotowaniem wołowiny kompletnie mnie pochłonęła. Wołowina cię pochłonęła, więc skąd wzięłaś karteczkę? Przecież miałaś ją w kieszeni. <laughs> A tak w ogóle masz pieniądze przy sobie, więc nie kłam. Muszę koniecznie zdobyć dzisiaj ten strój. Następna lekcja chemii jest już jutro. Będę musiała na to wydać swoje kieszonkowe. Tylko raz dostałeś swoje kieszonkowe. Poradzisz sobie? Tak, tak, pewnie. Dobrze, muszę już iść, Gondiola, widzimy się później. Kurczę, mogłam jej zapytać, gdzie można znaleźć stroje. Teraz dopiero o tym pomyślałaś.
Jestem bardzo dobra z przedmiotów ścisłych. <laughs> B jest dobre. <laughs> Nabijaj się, ale nie wiesz, z kim zadzierasz. Ja powiedziałam prawdę. No. Armin jak zwykle gra na swojej konsoli. B jest wredne, ale weźmiemy. <laughs> Widzę, że jesteś dzisiaj bardzo miła. Wyluzuj, nie obrażaj się za takie głupstwa. To był tylko żart. Nie no, kumplujemy się już od jakiegoś czasu. Nie myślałem, że uważasz mnie za no life'a. Mówiłam, że to żart, no. O, Nataniel, może będziesz mógł mi pomóc? Co z tobą? Wiesz, gdzie można zdobyć strój na lekcję chemii? Nie udzielono mi tej informacji, a jeszcze swojego nie odebrałem, ale Melania powinna wiedzieć. Tak, idę jej szukać. A weźmy sobie B. <laughs> Nie wiem. A weźmy B. <laughs> Ach, tak? Dlaczego? Jesteś bardzo dobrym uczniem. Bałabym się, że ci nie dorównam. Jesteś wobec siebie zbyt surowa. Poza tym pomagalibyśmy sobie. Ludzie zaczynają naprawdę się martwić o Peggy. Tak, wszyscy się rozkładamy. To prawda, że ostatnio wygląda na zatroskaną. Tak, ale ja się nie będę w to wtrącać. To jej sprawa, czy dalej chce zgrywać plotkarę, czy nie. Weźmy A. Tak, ale lepiej, żeby nie popadła nam w depresję. Wpadła do piwnicy i chciała się przekować, przekopać do Ameryki. Obstawiam, że będziesz w parze z Amber. No dzięki, <laughs> że tak do mnie mówisz. <laughs> Nie no, do Kentinka. Z Amber to żart. Nie, w ogóle bardzo się różnicie, ale wszyscy wiedzą, że przeciwieństwa się przyciągają. Nie zawsze, Alex, nie zawsze. Poza tym może Amber też sobie zrobiła jaja z tego testu. <laughs> Tak jak ja. Już o tym rozmawialiśmy. Może i ją pocałowałem, ale tylko po to, aby ją potem bardziej upokorzyć. Tak? Upokorzyłeś ją kwasem mlekowym? O, to nie wiedziałam, Kentin. Przegapiłam to przedstawienie. To niedorzeczne. Nie znam nikogo, kto całowałby kogoś, kim nie jest zainteresowany. Kentin zaraz eksploduje. Lepiej zainterweniuje. Nie, nie, nie interweniuj. Ech, wiecie może, gdzie znajdę biały fartuch na lekcję? Bo chcę się znowu pobawić w gotowanie. Co? Ech, nie. Wiadomo, Alex jest zbyt zajęty wymyślaniem strasznych historii, aby móc zwrócić uwagę na to, co się wokół niego dzieje. A ty?
Dajmy A. Dzięki, w końcu znalazł się ktoś rozsądny. Aleksy, mówisz, że Amber i ja jesteśmy komplementarni, a więc nie wydaje mi się, abyś miał prawo oceniać, kto jest rozsądny, a kto nie. Cześć chłopaki, wiecie może gdzie mogę znaleźć fartuch na lekcję chemii? Nie, nie mam pojęcia. Nikt nie wie. Zapytaj naszej uroczej nauczycielki, na pewno z chęcią ci odpowie. A gdzie jest odpowiedź? Ale oboje idziecie ze mną. Moi zakładnicy, wytargam was za uszy. <laughs> A dajmy Lysandra, ciekawe co Castiel powie na to. Z chęcią bym ci potowarzyszył, ale jestem zajęty. Może później, jeżeli dalej będziesz szukać. Czym jesteś zajęty? Wkurzaniem Castiela? Ech, Castiel chyba się zdenerwował. <laughs> Ech, odpuśćcie sobie, sama sobie poradzę. O, Melanio! Szukałaś mnie? Tak, zapomniałam cię spytać, gdzie mogę znaleźć te fartuchy. Gdzie ty się podziewasz? Pan Borys się tym zajmuje, ale jeszcze się nie pojawił. Myślę, że znajdziemy go w sali gimnastycznej, gdy przyjdzie odpowiednia pora. Aha, okej, wychodzi na to, że niepotrzebnie tak się tym stresowałam. Co się tutaj dzieje? Co was tak dużo? Peggy odchodzi z gazetki szkolnej. Peggy, nie możesz tak wszystkiego zostawić, uwielbiasz swoją robotę. Może mogłabyś dalej pisać swoje artykuły i po prostu uważać, aby nikogo nimi nie urazić. To niemożliwe, zawsze ktoś poczuje się urażony. Opisywanie prawdy ponosi za sobą konsekwencje. Wszystko zależy od tego, jak to opiszesz. W każdym razie wszyscy na ciebie liczą. Przypominam ci, że gazetka powinna pojawić się już jutro. Przecież wam mówię, że na razie nie mam do tego głowy. Bo ją schowałaś? Przyznaj lepiej, że nie znalazłaś wystarczająco chwytliwego tematu. A właśnie, że tak. I co to takiego? Nic wam nie powiem. Gondiola, skoro jesteś taka ciekawska, to sama powinnaś napisać nowy artykuł. Ja? Ale... Masz przed sobą całą ekipę zmotywowanych pomocników, to powinno ci pomóc. Zmieszana spojrzałam na Rozę, Aleksego, Armina i Iris. To nie jest głupi pomysł, Peggy, pójdziemy na układ. Jeżeli uda nam się napisać do jutra nowy artykuł, to wrócisz do gazetki. Chwileczkę, w życiu nie napisałam żadnego artykułu. Ja też nie, to musi być trudne. Biorąc pod uwagę, ile pozostało nam czasu... Ależ nie, wystarczy zdobyć odpowiednie informacje i odpowiednio je opisać. Armin, nie sądzę, aby to był dobry pomysł. Jeżeli uda wam się napisać artykuł godny waszej piątki przed jutrzejszym popołudniem, to wrócę do gazetki. Ech, życzę wam powodzenia. Uśmiechnęła się szelmowsko i sobie poszła. Armin, jesteś zadowolony? Co niby mamy teraz zrobić? Napisać artykuł.
O tobie. Nie panikujcie, zaraz się zorganizujemy. Będzie ciężko znaleźć coś interesującego do opisania w tak krótkim czasie. Nie zgadzam się, w tej szkole zawsze się coś dzieje. No, dzięki Gondioli głównie. To prawda, musimy po prostu poszukać w odpowiednim miejscu. Musimy się rozdzielić, stworzymy dwie grupy. Jedna będzie śledzić uczniów, a druga nauczycieli. Czuję się dosyć onieśmielona. Szpiegowanie nie jest w moim stylu. Tak, to delikatna sprawa. To może się obrócić przeciwko nam. Gondiola, ty też? Przypominam ci, że to właśnie tobie Peggy rzuciła wyzwanie. Chyba go nie odrzucisz? Uśmiecha się od ucha do ucha. Już nie może się doczekać, kiedy wkroczymy do akcji. To pewne, że bez Gondiola nie będzie zakładu. No już, zgódź się, będzie fajnie. Nie mogę się nie zgodzić. Dobra, no to poszpiegujemy sobie nauczycieli. Co ty na to? Haha, wiadomo, to zabawniejsze, idę z tobą. To jest najbardziej ryzykowne, nie piszę się na to, wolę szpiegować uczniów. Ja idę za Arminem i Gondiola. Mogą zrobić głupoty, jeżeli nie będę ich pilnować. Ty razem z nami porobisz jakieś głupoty. Przesadzasz, przecież umiemy się zachować. O czym ty gadasz? Miałem na myśli, że beze mnie dacie się złapać. <laughs> Ach. <laughs> Dobra. Okej. W takim razie ja pójdę z Rosalią. Pewnie, Iris, chodź ze mną. We dwie o wiele lepiej sobie poradzimy. Okej, będziemy polować na informacje, czyli na naszą zwierzynę. A więc jak macie zamiar się do tego zabrać? Weźmiemy sobie lornetkę i będziemy podglądać nauczycieli. Co ty na to? No nic trudnego, wystarczy pośledzić trochę dyrektorkę albo któregoś z nauczycieli. Rzucimy im pod nogi śledzie. Niczego się nie dowiemy, jeśli będą sami. Moim zdaniem musimy podsłuchać ich wspólne rozmowy. A więc musimy się schować w pokoju nauczycielskim? Oberwiemy tak samo jak Peggy, szczególnie jeżeli będziemy we trójkę. Będziemy we trójkę spać na kanapie. <laughs> To byłoby głupie. Lepiej przejdźmy się po szkole, może uda nam się usłyszeć coś interesującego. Prowadź! Chodźmy! Nowa nauczycielka przeszła koło nas i nawet na nas nie spojrzała. Ej, spójrzcie, to pani Bolonej. <laughs> Co? Delaney, Armin, masz trudność z zapamiętywaniem nazwisk, albo specjalnie tak mówi. Tak, ale to nie moja wina, że wszyscy mają dziwne nazwiska. Szczególnie ty. Nawet nie wiem, jak masz na nazwisko, Armin. No nic, powinniśmy pójść za panią Demarie i dowiedzieć się czegoś więcej na jej temat. Wiem, że pewnie źle czytam jej nazwisko, ale spoko. Robisz to specjalnie? Oczywiście. Tak, jak was zauważy, to wybuchniecie śmiechem. Dobrze. <laughs> Nagle się zatrzymała i zaczęła się odwracać.